Witam, dzisiaj inny format odcinka. Gramy oczywiście w GeoGuessra, jak praktycznie zawsze. Niedawno pojawił się Jetpunk, ale zazwyczaj gramy w GeoGuessra. Dzisiaj sobie zagramy turniej, ale nie będę go komentował na żywo, tylko mam nagrane, bo grałem turniej, nie chciało mi się z dźwiękiem, bo tam to był turniej za jak byłem wtedy chory. Więc zaczynamy, będę wam tak komentował. Gramy z, z Tajem, tak się odmienia chyba. Pierwsza runda. Tutaj sobie patrzyłem na napis, język niemiecki, architektura pasuje, copyright pewnie sprawdzę. Nie sprawdziłem, albo sprawdziłem i po prostu tego nie widziałem. Więc jesteśmy w Danii, jak ją dałem. Nie pamiętam zbytnio, co tam się dzieje, więc też nie będę wszystkiego wiedział. Widzę tyle co wy, a to były Niemcy, <laughs> mówiłem. Więc wtedy tam się wywaliłem. Dobra, gość nie dał po prostu. Były Niemcy podobne do Danii, więc dlatego pewnie dałem Danię. Gość chyba miał ławkę, ale nie byłem pewien. Teraz żółte blachy z tyłu, z przodu również, więc Holandia albo Luksemburg. Jest dość płasko, więc raczej Holandia. W przerwie tam między rundami wam opowiem, co robiłem. W sensie, dlaczego nie było odcinków, bo yy, byłem chory. Mówię, opowiem to za chwilę. Teraz gramy następną rundę. Trzecia. Ten turniej, te turnieje w GeoGuessrze działają tak teraz, że jest siedem rund jakby. Chyba mapka jest A C W, E-Community World, ale nie jestem pewien. <clears throat> Tutaj mi ładny gest siadł. I wygrywamy. Przeciwnik przez tą pierwszą rundę. Gubię wątki cały czas. Czekam, aż się skończą inne gry. Gubię wątki. Dobra, dokończę o tym, jak nie gram rundy. O jak działa ten turniej. Jest taka drabinka, jak widzicie. To działa tak jak na przykład w piłce nożnej. Raczej wiecie, jak działa taka klasyczna drabinka. Mm. I gramy siedem rund, nie mam mnożników. To jest no move turniej. I po prostu jesteśmy przypięci, obraca, ob, obracamy się. Kto ma mniej H P w siódmej rundzie, o ile do niej dożyje, ten przegrywa, a ten drugi wygrywa i awansuje dalej. Więc chyba tyle. Teraz wam powiem o mojej chorobie. Byłem tam. W weekend wróciłem sobie z Lublina, byłem na wyjeździe, tydzień chodziłem normalnie do szkoły, później się rozchorowałem, byłem tydzień w domu, teraz pojechałem do lekarza, mam następny tydzień siedzieć w domu, antybiotyk mam, coś z gardłem. To tyle, teraz już chyba mogę dość mówić, bo wtedy tak nie chciało mi się zbytnio mówić. Pewnie będę kaszlał na odcinkach. Tyle chyba. Czekamy na następną rundę.
Druga runda. Jedna bodajże ósma. Tak, jedna ósma finału gra, gramy z Azerbejdżańczykiem. <laughs> Nie wiem jak. Ciekawych przeciwników. Taj chyba, Azer, Azerbejdżańczyk. Dobra, yy, skupiamy się na rundzie. Żółta blacha z tyłu, stara blacha francuska. Był tam język francuski, na początku patrzyłem na plakietkę. Daję stolicę, jest dość pagórkowato. Yy, to jest ogólnie przy, przy Paryżu i tam przy, dość te pagórki dochodzą do Belgii. Tutaj kraj mam raczej dobry, tam nawet flagę. Tak, to było dość blisko Paryża, przeciwnik trochę dalej. pięćset punktów zabieramy. W następnej rundzie widzę, że możemy trafić na Zagdańszczaka. Kojarzę Zagdańszczaka z tego GeoGuessera naszego polskiego. To my się jakoś kojarzymy. Tutaj słupek ekwadorski, auto, góry dość południowe mi się wydaje. Nie wiem, czemu dałem tak centralnie. No dobrze, że dałem centralnie, bo to było tuż przy stolicy. Zabieramy kolejne pięćset punktów. Więc już tysiąc przeciwnik ma mniej niż na początku. Teraz jesteśmy chyba w Turcji, tak. Te znaki jakby czerwono-białe to są bardzo często w Turcji i w R P A. To dość łatwa meta, można się tego nauczyć. To w R P A występuje i w Turcji właśnie, ale w R P A jest lewostronny i, pół, i półkula południowa. To było akurat blisko Ankary. Przeciwnik bardziej azjatycką część postawił. Zabieramy sześćset punktów tym razem. Więc przeciwnik cały czas jest skubany i już tysiąc pięćset punktów od początku stracił. Tutaj mamy ruch prawostronny, żółte blachy, jest płasko. <clears throat> Czwarta generacja kamery, więc jesteśmy w Kolumbii. Jeśli jest tak płasko, to albo to jest północna Kolumbia, albo pod pasmem górskim. Tam jest to największe pasmo, co idzie przez całą Amerykę praktycznie. Nie wiem, czy to są Andy, nie będę, nie będę się jakoś, nie wiem, nie będę się chwalił wiedzą, bo sam, bo nie mam jej. Wiem, że Andy to są te przy Chile, tam Boliwia, Peru. Argentyna też tam ma. Tyle wiem, a te góry tutaj właśnie kolumbijskie to nie wiem. Tutaj charakterystyczne auto dla Gwatemali. Nie wiem, co mam mówić, jak nie charakterystyczne, cały czas to mówię. Jak coś jest charakterystyczne dla kraju, już wystarczy tego słowa. E, nie wiem, patrz... A, ja lubię sobie, nie wiem czemu, ale jak dałem już gesa i czekam na przeciwnika, to sobie przybliżam na jakieś losowe państwa, nawet których nie ma. Patrzę, nie wiem, na jeziora, właśnie jak przed chwilą w Nikaragui. Nie wiem, tych krajów nie umiem odmieniać.
Dobra, tutaj Szwajcaria, niska kamera. Nie jest zbyt górzyście, więc raczej środek, tak jak daję. Szwajcaria w ogóle otrzymała nowy Street View. Przez to, że Liechtenstein chyba, prawdopodobnie, nie jestem pewien. Przez to, że Liechtenstein dostał, to tym samym autem jeździli po Szwajcarii i Liechtensteinie. Bo tak to była zawsze druga generacja niskiej kamery, a teraz jest czwarta. To taka ciekawostka. Siódma runda, raczej już mamy grę wygraną. Mamy dość dużą przewagę, prawie flawless. Tutaj jesteśmy w Kenii, więc G G dla przeciwnika, on to też na pewno wie, a Kenia nie jest aż tak duża. W sensie nawet duża może być, ale ten region, który to był, nie był jakiś odległy, więc daliśmy po prostu to, co zazwyczaj się daje. I wygrywam z przeciwnikiem. Czekamy. Zobaczymy, kto nam się dalej trafi. Tutaj sobie patrzę gierkę. Zagdańszczak wygrał ten pojedynek, więc w ćwierćfinale się właśnie z nim zmierzę. Zostały w sumie tylko trzy mecze wraz z tym, jeśli byśmy zaszli do finału. Witamy się <clears throat> i zaczynamy pierwszą rundę w Norwegii. Pasy przerywane, zimowe zdjęcia. Nie wiem, czy zimowe, ale jest śnieg. <laughs> Więc po tym można wywnioskować, że zimowe, ale Norwegia jest na tyle zimnym krajem, że zbytnio może nawet w okresach wiosny i jesieni może być śnieg. Zabieramy czterysta chyba punktów, to na razie nie są zbyt znaczące punkty, więc czekamy na jakieś ciekawsze rundy. Tutaj mamy bodajże Tajlandię, chyba tak, górzysty teren na północ, palmy, więc raczej jesteśmy bardziej południowo. Chyba słup jest taj-, tajski. Ja daję tak mniej więcej centralnie, bo nie byłem pewien, czy to jest południe, czy nie. Teraz sobie sprawdzałem, czy trafiłem w ląd, czy w wodę. A nawet ładny gest siadł. Tak to bym dał zawsze bardziej południowo, gdybym był pewien, ale nie dałem, więc nawet na lepsze mi to wyszło. Znowu pięćset punktów, więc w sumie jak z poprzednim przeciwnikiem w pierwszej, w pierwszych dwóch rundach y, traci przeciwnik tysiąc punktów. Tutaj mi się wydaje, że możemy być w Polsce. Tak, tak samo pomyślałem, tak samo dałem. Pole kukurydzy, y, auto chyba jest, występuje takie w Polsce. To nie była Polska, były Czechy. Zagdańszczak dał we Francję, zabieramy trzysta punktów.
Wyglądało dość polsko to jeziorko, nawet bardziej północno dla mnie, ale nie było źle. Tutaj Australia, półkula. Sprawdzam półkulę, tak sprawdzam, południowa. Te kwiatki to nie są kwiatki, tylko to jest rzepak bodajże. No chyba to jest rzepak. Takie żółte kwiatki, to jest roślina, z tego się robi olej. Nawet dość dobre to jest. Tak jadłem rzepak kiedyś. Nie pytajcie. Było to południowa Australia przy Adelaide. <clears throat> Obaj daliśmy Wiktorię, albo ja lekko nad Wiktorią w Nową Południową Walię. Tutaj jesteśmy raczej w Brazylii, czerwona gleba, czarny tył znaku. Daję, co ja dałem, Belo Horizonte, miasto jakoś, okolice. Zobaczymy, bardziej to może teraz jak patrzę to północno. A nawet ładny gest siadł. A dałem trochę wyżej, przepraszam, niż przy Belo Horizonte. Zabieramy tysiąc punktów, chyba już jest pojedynek znowu wygrany. Ja jak coś tego nie pamiętam, więc mówię tylko to, co y, myślę. To jest chyba Korea Południowa, tak. I mam chyba tam jeszcze y, niektóre nagrania są bez dźwięku. I czy wolicie, żebym komentował tak jak teraz, to co myślę, czy to co daję jakby? To możecie pisać w komentarzu. Y, o, tutaj dość fajna runda pod pięć ka można poszukać. Mamy minutę, więc raczej pięć ka nie znajdziemy. Seattle, miasto raczej gracze GeoGuessra znają, nawet nie gracze, dość duże to jest miasto, bardzo blisko Kanady. Oczywiście w Stanach, droga dziewięćdziesiątka, patrzę sobie kąt mi pasuje. Szybko dajemy, a nawet ładnie siadło, pięć i pół kilometra od poprawnej lokacji i wygrana runda. G G dla przeciwnika. Jesteśmy już w półfinale. Czekamy na dalsze re- rezultaty. I rezultat był taki, że y, przeciwnicy dwaj awansowali, to jest P N A i chyba to był jakiś Nikolas. Gramy z Włochem w półfinale. Włoch ma weryfikację, więc cheatować nie będzie. Ciekawi mnie, jak y, przejść tą weryfikację. Możecie pisać w komentarzu, jak wiecie. Bo to ten ptaszek to jest, że jest zweryfikowany gracz i że na pewno... Y, co ja robię? Co ja robię? Dobra. Nie patrzcie na to, błagam was. Dobrze, nie. Że gubię wątki cały czas. Bardzo dużo mam do powiedzenia, cały czas to mówię, gubię wątki. Teraz muszę dokończyć poprzedni wątek. Znowu pewnie coś zepsuję.
Nie wiem. Dobra, już kończę. Przepraszam was. Tą weryfikację, że to jest chyba, że y, po prostu, że nie cheatuję. Że się nie cheatuje, że jest się zweryfikowanym przez GeoGuessera. I to w sumie nawet fajne jest, bo to nie, nie będzie podejrzeń. Ostatnio, a nie będę wam spoilerował, zobaczycie to yy, na shorta wrzucę. Chyba mam takie z trzy gesy. Tak, trzy gesy mam takie na shorta. To będą trzy shorty. Sobie zobaczycie. Bo właśnie przez takie rzeczy mogą nas osądzić o cheatowanie. A jak jest ta weryfikacja, to zbytnio się nie da. Dobra, kończę gadać o weryfikacjach. Patrzymy na grę. Mam cztery tysiące mniej punktów niż na początku. W sumie mam dwa tysiące punktów. Więc ciężko będzie wygrać ten pojedynek. Ale się zaczyna. Może comeback. Tutaj Australia. Ładnie siadł Guess w Western Australię. trzy tysiące pięćset zabiera nam przeciwnik. Najwięcej straciliśmy w Peru. Tam dałem Boliwię, nie wiem czemu. To mógł, ten turniej mógł być, nie wiem, z trzy tygodnie temu, więc mogłem jeszcze tego nie wiedzieć, ale to jest trochę, trochę hańba. Taki gest, jak tam na początku był, to trochę to jest hańba. Przeciwnik ma ze sto punktów więcej tylko. Jest szósta runda, więc są duże emocje. Tutaj las się pali. Nie wiem, czy to las, czy dym jest, tak czy siak. Więc muszę sto punktów zdobyć, zabrać przeciwnikowi w sumie sto dziesięć, żeby wygrać ten pojedynek i nie mogę zarazem stracić żadnego. Tutaj Nowa Zelandia wywnioskowałem. Tutaj już bardzo byłem smutny. Już myślałem, że nic z tego nie będzie. Została ostatnia runda. Miejmy nadzieję, że się trafi duży kraj. Trafia się kraj... Brazylia się trafia, albo Peru. Więc jest to dość duży kraj. O ile nie gadam teraz głupot. Więc tutaj jest bardzo niebezpiecznie. osiemset punktów trzeba zabrać, żeby wygrać. Ryzykuję szybko w Meksyk. Tam był y, słup chyba brazylijski, ale dałem w Meksyk. Nie jestem pewien, czy to był słup, więc nie będę wam teraz mówił. Te góry pasowały. I uwaga, czy się uda? I udało się. Zabrałem chyba Z tysiąc trzydzieści punktów, więc gdybym zabrał dosłownie o sto czy dwieście punktów mniej, to bym przegrał, ale na szczęście udało się wygrać. Te turnieje są na tyle słabe, że bez mnożnika to się cały czas dosłownie, no na przykład jak teraz to sto punktów może o tym zaważyć, ale jak tutaj widzimy, mi się to podobało, więc nie narzekam. Czekamy kto, y, czekamy na przeciwnika, z którym będziemy w finale. Zobaczymy, kto to będzie. Przeciwnikiem w finale jest Niels, o ile dobrze czytam, bo tutaj zbytnio też nie widzę. Tak, Niels chyba, tak, tak. Y, Holender, dość wysoki ma level. Widzimy po jego obramowaniu tutaj profilu. I zaczynamy pierwszą rundę w Europie. Może Chorwacja jakaś, Węgry południowe. Tak, ja często trafiam dość taki region. Często o nim myślę. Zobaczymy. Albo to właśnie te Węgry tutaj przy Chorwacji, albo Chorwacja północna. No, nawet myszką wskazuje ten region, który myślę, że to będzie. I był to ten region, ładnie siadło. pięćset punktów jak zawsze. A nie, dziewięćset, prawie tysiąc. Więc zamiast w dwóch rundach zabrać przeciwnikowi tysiąc, to w pierwszej zabieramy. Nie narzekam, fajnie, fajnie. Druga runda w Ameryce... Ameryce północnej czy południowej? Ten znak mi pasuje chyba bardziej do Meksyku, więc północnej. Słońce niby wska- słońca przez chmury zbytnio w GeoGuessrze nie da się odróżnić. Słup bodajże jest chyba heksagonalny. Jeszcze pewnie myślałem o Ekwadorze, bo Kolumbia jest wykluczona. Nie, co ja robię? Kolumbia jest wykluczona, bo tam znak był, na którym nie było krzyża z tyłu i jeszcze samochody albo motor tutaj jak widać mają białe blachy, a w Kolumbii są żółte. Nie wiem, czemu ja myślę o Argentynie, ja się załamię. Ale dobrze, zmieniłem na Yucatan i dałem. Uff, się przestraszyłem, że ja tu dam saltę. Ale na szczęście dałem Meksyk. Raczej to jest Meksyk. No na pewno chyba. Dałem Yucatan, bo jest dość płasko. To było blisko Gwatemali, te regiony ogólnie yy, płaskie. I dobieramy znowu. Na razie flawlessujemy przeciwnika. Następna runda, język, znowu Francja. <clears throat> Znowu chyba te regiony pagórkowate, jak były już wcześniej. I znowu daję Paryż. I będzie to znowu obok Paryża, czy może bliżej Belgii, jak ostatnio myślałem. Język francuski, wszystko pasuje.
Z tego co pamiętam, to było Lille, miasto graniczne z Belgią. Tak, dobrze pamiętam. Dostaliście mały spoiler, ale nikomu to raczej nie przeszkadza. Zabieramy czterysta punktów na Francji, tysiąc pięćset ma mniej niż na początku, więc jesteśmy na dobrej drodze do wygrania pierwszego turnieju w życiu. To jest tier trzeci, tak, tier trzeci, yy, turniej No Move, jak już mogliście zauważyć. Pewnie już to jeszcze mówiłem, już to jeszcze. Fajnie ogólnie mówię. Lewostronny ruch, dość płasko. Dałem Javę. Java nie jest aż tak płaska, ale ładnie nam siadł gres. Było to dość blisko wybrzeża, więc raczej wybrzeże jest płaskie. Nasze gresy praktycznie takie same i czeka nas następna runda Wielkiej Brytanii bądź Irlandii. Raczej Wielkiej Brytanii. Te wajby walią. Lecą trochę, no leci walią, ale nie jestem pewien. Te białe domki tam na wzgórzu mogą być albo walijskie, albo irlandzko-północne się mówi. Dzisiaj te odmiany wszystkie geograficzne są ciężkie. W sumie. A to była Walia. Bardzo południowa, przeciwnik zabiera trzysta punktów. Ja dałem trochę północniej. Trochę trzysta kilometrów od poprawnej lokacji. A chyba ze sto pięćdziesiąt od przeciwnika. Następna runda, Stany bądź Kanada, flaga Stanów, więc kraj już wiemy, tam był jeszcze stop. Nie wiem, czy tutaj jest ograniczenie prędkości. Daję tak nawet zbytnio bez przybliżania, hedżuję. Na szybko, może przeciwnik nic nie znajdzie. Teraz jak patrzę, Montana może. Montana, nie wiem, Oregon. Zobaczymy. Nevada, ciekawe. Obaj w Idaho daliśmy. Obaj raczej hedżowaliśmy. Te wschodnie, zachodnie, przepraszam, wybrzeże. Się ogólnie po polsku mylę. Wschód i zachód, w sensie wiem, że west, jakby po angielsku to wiem, gdzie jest west, gdzie jest east, gdzie jest north, gdzie jest south, ale po polsku to muszę chwilę pomyśleć, zanim powiem. Zachodnie to było... Zachodnie to było west, tak, tak. Więc chwilę właśnie muszę pomyśleć. Po angielsku mi to lepiej idzie te kierunki. Ale to raczej się na początku nauczyłem. Tutaj przeciwnik raczej wiedział, że już nie ma szans, bo była to Rumunia, nie jest to największy kraj. <clears throat> Obaj to wiedzieliśmy i wygrywamy turniej pierwszy. Dostajemy statuetkę.
Dostajemy statuetkę, już nic nie widzicie, wiem, zdaję sobie tego, z tego sprawę, że widzicie czarny ekran. Dziękuję za oglądanie, możecie pisać, czy taki format się Wam podoba. Mi w sumie nawet lepiej tak y, chwilę pokomentować, bo te turnieje są dość długie, więc lepiej turnieje tak, a duele to oczywiście na żywo najlepiej. Więc dziękuję za oglądacie, za oglądanie, możecie zostawić łapkę w górę, suba i tyle, żegnam.